Nasza organizacja Bardzo Dziki Wschód zajmuje się organizacją zawodów sportowych. Pomagamy dla różnych fundacji. Aktualnie prowadzimy zbiórkę dla Artura, który choruje na mukowiscydozę. Na dzisiejszy piknik charytatywny przygotowaliśmy trzy bloki tematyczne. Jeden blok tematyczny to była samoobrona. Drugi blok tematyczny to jest medycyna pola bitwy i pierwsza pomoc. Trzeci blok tematyczny to jest zapoznanie się z bronią, rodzajami broni, budową broni oraz pierwsze kroki w strzelaniu. Zapoznamy się z różnymi rodzajami broni, ale na pierwsze kroki królową strzelectwa jest karabinek bocznego zapłonu. Strzelamy dzisiaj z karabinku bocznego zapłonu. W najbliższym czasie organizujemy 2 czerwca zawody sportowe, na które zapraszamy wszystkich. Na zawodach może wystartować każdy, młody, duży, stary. Będą to zawody w strzelectwie dynamicznym i w strzelectwie statycznym. To są jedne z większych zawodów w naszym regionie, które łączą te dwie dyscypliny. Zawody będą się odbywały na strzelnicy Małego Rycerza w Szudziałowie.